Tak, to mój nowy dom. Mam nadzieję, że chwilowy, bo nie wiem, jak się tu dostałem. No nie wiem jak. No, mam nadzieję, że wrócę do mojego starego domu. Tu, tu nawet śnieg nie pada, tu... Tu świąt nie ma, ja, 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 ja święta, grudzień jest, halo. Halo, o co chodzi, o co chodzi, nie wiem, nie rozumiem tego. No ale no, chwilowo to jest mój dom. Naprawdę to nie jest mój, znalazłem go. Wspiąłem się tu i uznałem, że fajne miejsce to będzie. A co jak spadnę? To może się obudzę w moim starym domu. Trzeba to sprawdzić. Trzy, dwa, jeden. I hop. O, wow. Ej, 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 wow. O. Wiedziałem, mówiłem. Hm. Dobra, ale no, co, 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 co robić, co robić? Dobra, idę do sklepu. Albo pójdę po arbuza. No i git. Idę. No. No dobra. Ej, nie, nie, bo mi jeszcze pęknie. Jezu, spokojnie, ale ej, ej. Ale spoko, ale nie idź na ulicę, nie. Mój arbuz. Ale... Dobra. To co, no, standard, standardowo idę odpocząć na kanapie przy kominku. O, ale tym razem na dywanik będzie fajnie.